Dobra, siema wszystkim, dzisiaj jesteśmy na serwerze Minecraft, jak już widać, i to jest serwer z działkami, I P będzie w opisie. I to jest tak, nasz, e, to jest od Julia, czyli z odcinka Rower czy nie rower, on jeszcze nie będzie wstawiony, ale za niedługo będzie. Dobra, e, to jest nasza działka, idziemy teraz na spawn. E, e, szybko, to jest spawn. Zbytnio tu nic nie ma, tam jest dwa działki, tu takie różne śmieci, takie, takie, takie. O, tu ender chest, można sobie skrzy-, na przykład schować. O, dobra. E, dobra, idziemy jeszcze wam pokazać moją gildię. E, to jest moja gildia. No, od kolegów. Dobra, no to ja na razie kończę, nara.